Немножко na stanie, ale jeszcze pokropię Dominikę. Sprawi to woda, że zawsze będzie piękna i młoda.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Starzec, jestem w Stanach dwadzieścia lat. Moja córeczka Zosia i mój synek Wilhelm. Podtrzymując naszą rodzinną tradycję wielkanocną, przygotowaliśmy wspólnie przepyszny mazurek naszej, z przepisu naszej prababci, który składa się z dwóch e, pysznych ciast kruchych. W środku jest waniliowa masa, a na wierzchu masa karmelowa oraz bakalie. Jest bardzo, bardzo, bardzo pyszny. Nie wyobrażamy sobie świąt wielkanocnych bez naszego cudownego mazurka.
My chodzimy po dyngusie, będziemy śpiewać o Jezusie, będziemy śpiewać o Jezusie.
Na wielkanocnym stole nie może zabraknąć babki piaskowej. Robimy ją co roku z przepisu babci Jadzi.
Dzień dobry. Marzena Gudyś. Od jedenastu lat mieszkam w Antwerpii. Jest to Belgia. Tradycje wielkanocne, jakie w moim domu goszczą, są przekazane właściwie z pokolenia na pokolenie.
Pierwsze chrzan, żeby to takie, e, moja babka od razu to tak, żeby czuć, to czym, e, e, to jak tam Pan Jezus e, e, Cierpiał. Jak Pan Jezus cierpiał, to ten chrzan spróbować tego gorzkiego chrzan, nie? Te gorzkie korzenie, jak to po brazylijsku dałem. I potem e, musiałem zjeść e, jajko, nim, nim, e, muszę zjeść jajko, bo jajko to takie e, nowe życie. Nie? To nauczył. I tam było soli, żeby takie dać e, spróbę na, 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 na życie, e, żeby to miodu, żeby tak osłodzić to życie. To tak wszystko tak miało e, takie signifikadu, nie? E, taki znak. Nie? Wszystko tak miało znak.